Cześć, mam na imię Helen i będę tutaj nagrywać swoje vlogi jeździeckie. Ale zacznijmy od początku. Tak jak powiedziałam, mam na imię Helen i mam szesnaście lat, już za miesiąc sumuję siedemnaście. I swoją przygodę z jeździectwem zaczęłam od dziesiątego roku życia. Przez pierwsze półtorej roku szukałam idealnego miejsca do jazdy, ale jak widać nie szukałam za dobrze, bo stajnia, do której trafiłam, mieściła się piętnaście minut od mojego domu. Była to przydomowa stajnia z pięcioma końmi i ja właśnie trafiłam na Lakiego. Jest to koń pełnej krwi angielskiej w wieku dwunastu lat. Spędziłam tam w sumie ponad dwa lata i bardzo przyjemnie wspominam ten czas, atmosferę, ludzi, konie. Startowałam na Lakim też w moich pierwszych zawodach, a brałam udział dwa razy. Raz w mini L L, a drugi raz w L L siedemdziesiąt centymetrów. Po pewnym czasie, gdy moje umiejętności przekraczały już poziom Lakiego, musiałam rozejrzeć się za inną stajnią. I wtedy właśnie dostałam propozycję dostania się do klubu jeździeckiego Sztogum. Mieści się on trzy godziny jazdy samochodem od mojego domu i bardzo długi czas zwlekałam z tą decyzją, ale ostatecznie zgodziłam się pojechać. Miałam mieszkać w szkółce i dojeżdżać do liceum, które mieściło się niedaleko. A więc tak, zgodziłam się i tam właśnie poznałam Rewię, czyli hannowerską klacz w wieku dziewięciu lat. I na razie to koniec mojej historii jeździeckiej. Zamierzam tutaj zostać póki mogę, a jak widać dzisiaj miałyśmy trening na oklep. Nie robiliśmy dzisiaj nic ambitnego na treningu, ponieważ wczoraj mieliśmy dość wymagający trening skokowy. Przede wszystkim pracowałyśmy dzisiaj nad rozluźnieniem. Po treningu postanowiłam, że pójdziemy na półgodzinny spacer. Teraz bardzo żałuję, że poszłam na ten spacer. Z naprzeciwka jechał samochód. Rewia nigdy nie bała się samochodów, więc szłyśmy dalej. W pewnym momencie samochód przyspieszył. Ani ja, ani Rewia się tego nie spodziewałyśmy. Spłoszyła się. Chyba nie muszę już opowiadać, co się dalej stało.